Dices que éramos felices, todo ya pasó, todo ya pasó. Sé que te corté las alas, él te hizo volar.
To jest kolejny filmik. Dzisiaj będę reagował na piosenkę Wersow, tą nową. Więc szukam już jej i będziemy jej słuchać sobie. Dobrze, ten jeden moment. Bardzo ładny początek jest.
Ten jeden moment przyćmiewa każdy blask.
Okej.
Przepiękny odmęt, początek nowych
Dobra, taki początek jest bardzo ładny, ponieważ ma to taki styl właśnie taki jakby coś chciał ogłosić w tej piosence. Bo jakiejś miłosnej, no to jest miłosna w połowie. Więc dobra.
szans. W albumie czeka pełno pustych białych kart. Już nieistotne to wszystko oprócz nas. Obiecuję, że pokażę ci, co piękne, złapiesz mnie za rękę. Ten pierwszy raz z tobą staje mój świat i tak. A ty pokażesz mi, co piękne, puste w sercu miejsce. I pierwszy raz wypełni je ktoś aż tak. Każdy twój oddech dodaje mi sił, by zmienić na lepsze najgorsze twe dni. Będę tuż obok, gdy przyjdą do ciebie złe sny. Przejdziemy przez mroczne ulice, przez radość i łzy. Odnajdę te klucze do zamkniętych drzwi. Ja będę, nawet gdy odsuniesz mnie. Obiecuję, że pokażę.
Dobra, już Freeze zrestartował. Ocena moja ogólna na razie początek tej połowy. Bardzo ładna piosenka, bardzo klimatyczna. Do tego klimatu bardzo Weronika ładnie to zaśpiewała. Już nie mogę się doczekać tego dziecka. <laughs> Ciekawe, jakim imieniu wybrają. Już widzę odcinek Koło Fortuny wybiera imię naszego dziecka. Nie, no raczej tego nie będzie. Ja oczywiście żartuję, to jest ze względów humorystycznych. Tak nie sądzę, że tak zrobił. Mam nadzieję. Ale dobra, dalej oglądamy. Piękne mnie za rękę. Ty pokażesz mi, co piękne.
I pierwszy raz wypełni je ktoś, aż tak.
Dobra, rytm bardzo jest podobny do Sanah, nie pytajcie dlaczego, ale do kilku piosenek. Ale okej, Julia Szukaj wszystkie prawie piosenki takie zrobiła. Jeszcze mam plan właśnie... Dobra, nie skomentuję. Właśnie bardzo ładna piosenka. Oceniam ją na razie, albo dobra, jeszcze oceny nie dam, bo jeszcze nie skończyła się. I to piękne.
W sercu miejsce i pierwszy raz wypełni je ktoś.
Okej, piękna piosenka, dosłownie bardzo ładna. Mi się bardzo podobała. Lecz mam takie jedno w kilku momentach coś mi nie pasowało. Nie umiem tego opowiedzieć, ale w kilku momentach tylko. Ale tak ogólnie piosenka 8 na 10 bardzo ładna. Mi się podobała. Jedna z najlepszych piosenek takich Weroniki. Oczywiście twój coś tam, nie pamiętam. Nie, twój wzrok to był Hanny. Nie pamiętam, ale ona miała jeszcze kiedyś taką piosenkę z Frizem i ona też była ładna i 16 Hot 16 Challenge. Jak była w Stanach chyba, no coś takiego. No to pamiętam. Ale bardzo ładna piosenka, mi się podobała. Więc super. Super. Mam nadzieję, że będzie bardzo dobrze im. I ogólnie życzę im bardzo dobrze. Mówię, ja nie oglądałam zbytnio Friza nigdy, ale teraz dobrze. Już teraz, no, dobra. Więc to jest raczej już koniec tego odcinka, bo nie mam zbytnio już co komentować z tej piosenki. Po prostu ładna. Nie da się wyrazić innej opinii. Prawie każdy ma inny gust i w ogóle, ale to jest mój gust. Dosłownie to mój. My. Me gustas tu. <laughs> Więc bardzo, bardzo ładna piosenka. I bardzo gratuluję Weronice i Frizowi, że będą mieli dziecko. Mało sowy urodzą. Teraz będzie niebo. Dobra. I to wszystko, więc pa wszystkim i pa! Pokażę ci.